Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, chłopaki, witam się z Wami we vlogu. Dzisiaj zrobimy sobie taki ostatni w tym tygodniu filmik, myślę, bo chciałabym go, myślę, że opublikować Wam jutro, czyli w sobotę. Dzisiaj dzień taki trochę intensywny. Ogólnie to miałam w planach, byłam już umówiona na dzisiaj do Amandy jechać na botoks. Niestety musiałyśmy przełożyć wizytę z tego względu, że córeczka Amandy się rozchorowała, więc na spokojnie już będziemy się widziały po świętach. E, gdzie, co to się?
Ja zakładam sobie setę.
Daj, pomogę Ci. No i tak. Nie? Tak, Tosia. E, no, więc na spokojnie się po świętach będziemy widziały, więc dzisiaj tak jeszcze tylko e, takie małe ostatnie zakupy. Dzisiaj zabieram się za robotę w kuchni. Słuchajcie, nie wiem jak u Was, ale my jakoś e, i zarówno czy to Boże Narodzenie, czy Wigilię, Boże, Boże Narodzenie, czy Wielkanoc, to my nie, nie szalejemy, nie spinamy się. Zazwyczaj ja sprzątam po prostu na bieżąco, nie robię jakichś większych świątecznych porządków, bo staram się przynajmniej tak raz w miesiącu tak mega, mega generalnie posprzątać. Mm, a wiadomo, że tak codziennie no to się sprząta na bieżąco.
Mega Mama, są lody?
Słucham. Nie ma lodów. No bo nie ma już.
Czemu?
Tak. Także teraz Wam szybciutko pokażę, co ja kupiłam ze spożywki. U nas plan jest dzisiaj taki, że będę robiła dwa chlebki, ten mój z ziarnami i ten chleb z tego naczynia żaroodpornego, sałatkę jarzynową, sałatkę śledziową i jajka faszerowane. I to wszystko muszę dzisiaj zrobić, bo jutro mamy gości. Także już Wam pokazuję, co tutaj dobrego kupiłam.
Jakich gości?
No i jeżeli chodzi o zakupy, to wyglądają one, o popatrzcie, w ten oto sposób. Jest tego sporo i to znaczy sporo, wcale nie sporo, a pieniędzy się tyle wydało, że szok. E, tutaj kupiłam siemię lniane i słonecznik łuskany właśnie, bo będę robiła ten chlebek aktimelek dla e, Lenki, soczek malinkowy, jogurt grecki będę dodawała do sałatki e, śledziowej, więc tutaj mamy też śledzia. Kupiłam sześć czy siedem filetów, sól, dwie cytrynki, limonki, drożdże. A awokado u nas zawsze musi być, papryczka, słuchajcie, <laughs> Jezus, papryka jest tak droga. Ja za tą jedną paprykę zapłaciłam chyba, myślę, tak siedem złotych, jak nie lepiej. Eee, I co? Papryka, pięć, pięć złotych, dobra, pięć złotych. No to taniej niż w Kauflandzie, gdzie jak byliśmy. Tak, słuchajcie, na zachciankę, nie wiem, czy u Was tak w domu jest, ale u nas w domu zawsze jest jakaś zupka chińska. Czasami przychodzi po prostu ochota na coś takiego, powiedziałabym, chamsko niezdrowego, więc wtedy wjeżdża złoty kurczak z Wifonu. Tutaj mam też dwa cukry wanilinowe. Nie wiem, czy Wy też widziałyście, ale ja pół życia myślałam, większość życia, do dzisiaj praktycznie, cukier waniliowy, a jak się tak wczytać, to faktycznie tu piszę cukier wanilinowy. I na wszystkich cukrach tak piszę.
Także ten cukier, bo rozmrażam sobie truskawki, to są takie swojskie, dobre truskawki i dzisiaj zrobię jeszcze takie kruche, ucierane ciasto właśnie z truskawkami, tak, tak żeby wiosnę przywołać. Oczywiście drożdże, makrelka i paróweczki od Szubryta drobiowe, bardzo dobre, cebulka, pieczarki faszerowane, bo będę robiła mm, pieczarki właśnie faszerowane. Ciast żadnych nie robię, oprócz tego, co teraz sobie pomyślałam, właśnie ucierane z truskawkami, to kupiłam takie o ciasteczka do kawy, jak czasami się ma ochotę. Dwa mleka, kawa, pietruszka do sałatki jarzynowej, bananki, majonez rolewski, taki najzwyklejszy do sałatki, ketchup, kukurydza, Maggi, cukier. Nie wiem, dajcie mi znać, czy gdzieś jest taniej cukier niż pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Płatki, jabłuszka. Jabłka też będę dodawać do sałatki śledziowej za chwilkę. No, zapas Pepsi. Mamy jeszcze ogórki konserwowe i słuchajcie, dzisiaj tak, żeby nie było, możecie sobie e, pomyśleć, tak, ta znowu wino pokazuje. No, ja jak sobie pracuję spokojnie w kuchni, to ja lubię się, słuchajcie, napić lampeczki takiego winka. Tutaj wybrałam sobie Montesanti białe, e, lekko słodkie. No i tak wyglądają zakupy. Nic specjalnego, nic szalonego w niedzielę. W niedzielę ten plus, że jedziemy do moich rodziców na obiadek. W poniedziałek tutaj u teściów mamy obiadek, więc słuchajcie, ideolo. Żyć, nie umierać, nie muszę się spinać. Chociaż wiadomo, że jakbym chciała się zamknąć, tak że my, wiecie, z nikim się nie widzimy, do nikogo nie jedziemy, to oczywiście, że ja mogłabym sobie nam tutaj święta zrobić, e, pyszny obiadek i tak dalej. Natomiast my lubimy spędzać e, taki czas właśnie świąteczny, czy to Wielkanoc, czy Boże Narodzenie, właśnie z rodziną, więc albo jedziemy właśnie do moich rodziców, tutaj do teściów, bądź też e, do rodziny w odwiedziny, także na spokojnie, słuchajcie, najważniejsze to nie dać się zwariować przede wszystkim temu szaleństwu, jak co roku przedświątecznemu, czy to Boże Narodzenie, czy w ogóle jak są jakiś taki czas, że jest dłuższy weekend, to ludzie, mam wrażenie, że po prostu tak szaleją. No, więc tak sobie myślę, że najważniejsze to nie dać się przede wszystkim zwariować temu całemu szaleństwu świątecznemu, e, czy to właśnie, czy to Boże Narodzenie, czy Wielkanoc, bo nie ma się co spinać. Najważniejsze jest spędzić ten czas gdzieś tam razem, wspólnie. Ludzie tak często narzekają, że Boże, jak wszystko podrożało, wszystko poszło do góry, a na dobrą sprawę, jak widzę w takim właśnie okresie przedświątecznym, jak ludzie wywożą ogromne wózki ze sklepów, to jestem w szoku i się mocno zastanawiam, co oni później z tym wszystkim jedzeniem robią, bo podejrzewam, że mm, większość ludzi gdzieś tam wyrzuca po prostu resztki jedzenia. U nas jest ten plus, że e, zawsze te resztki ma kto zjeść, bo są i psy, i krowy, e, więc no, Tak, to się nam nie zmarnuje. Ale ja zawsze robię z głową i zauważyłam, że z roku na rok robię tak jakby coraz mniej. Także w tym roku miałam robić ogólnie galaretki wieprzowe, natomiast stwierdziłam, że nie będę robić, bo tego jedzenia i tak będzie dużo. Na dobrą sprawę to jest, wiecie, jutro mamy sobotę, to jeszcze i tak większość z nas pracuje. Więc sobota, niedziela, no i poniedziałek i tyle tego świętowania, więc nie ma sensu się co obżerać i przejadać, więc ja się teraz zabieram za pochowanie tego wszystkiego, posegregowanie. Idę sobie postawić jarzynę na sałatkę, zaprawię chlebki i działamy. No dobra, ja się przybrałam na tak bardziej po domowemu, na luzie. Uwielbiam, słuchajcie, ten secik z Oceans Apart. On jest niesamowicie, y, zupełnie inny materiał, jeżeli chodzi o to, bo jest niesamowicie wygodny i elastyczny. I mamy do tego kolarki, takie spodenki krótkie. I to jest właśnie ten materiał taki prążkowany, co w większości z tych setów z Ocean Wam polecałam. I pokazuję Wam dzisiaj jeszcze tutaj we vlogu ten set, z tego względu, że mam fajną promocję dla Was. Aktualnie mamy włączoną promocję od trzystu sześćdziesięciu złotych dostajecie trzy gratisy w prezencie, więc kupujecie sobie jakiś secik i wybieracie dodatkowe trzy prezenty z koszyka do wyboru gratisów. No i w sumie za te pieniądze możecie kupić aż pięć sztuk ciuchów. No i tak jak Wam mówiłam nieraz, zarówno możecie wybierać sobie sety, ale możecie też wybierać osobno po prostu bluzę, osobno spodenki i tak dalej. Ja powiem Wam szczerze, że zamówiłam sobie teraz różowe spodnie dresowe, które za mną bardzo długi czas chodziły. Wiem, widziałam, że jest naprawdę bardzo dużo rzeczy wyprzedanych, bo aktualnie są te bardzo fajne, okazyjne promocje na Oceans Apart i naprawdę ciężko jest trafić dla siebie idealny set, bo zazwyczaj wybierając w koszyku możliwości wyboru rozmiaru, na przykład jak macie, bo wiadomo, możecie top sobie wybrać w rozmiarze X S, dół wybrać w rozmiarze L i bardzo często są po prostu te wasze ulubione typy faworytów niestety wyprzedane. Mi się udało akurat zamówić sobie teraz różowe spodnie dresowe, które mam nadzieję, że będą dobre. No, a ja dzisiaj sobie tak śmigam teraz już tak na wygodnie. Idę, postawiłam jarzynkę, no i, i tak. No, ale tutaj sobie tak włosy rozpuściłam, żeby to ładnie wyglądało, ale muszę Wam powiedzieć, że zaraz je zepnę, bo, e, no, bo do robienia w kuchni to nie bardzo. W ten set możecie zamówić, e, jeszcze on jest ogólnie z bluzą, bo do tego setu jest jeszcze taka piękna oversize'owa bluza w takim również e, kawa z mlekiem, kawa latte kolorze. To jest ta sama bluza, którą mam, tą różową, taką mocno oversize'ową. Także zostawiam Wam linka na dole do aktualnej promocji. Możecie sobie coś na wiosnę fajnego sprezentować, ale powiem Wam, że te kolarki W tych setach one są proszkowane. Aha, i to, co jest jeszcze bardzo ważne, to te kolarki tutaj pod spodem mają taki pasek silikonowy i z przodu, i z tyłu, e, przez co one się po prostu nie podnoszą do góry. I tak one właśnie wyglądają.
Yeah.
Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, chłopaki. Mamy sobotę, wielka sobota. Ja od rana już działam. Dzisiaj będę kończyła tego vloga. Właśnie jestem w trakcie mm, szykowania i ogarniania, żeby zrobić jajka faszerowane. Wczoraj sobie już wszystko obgotowałam. Dzisiaj e, sobie po prostu je będę faszerować, bo słuchajcie, wczoraj dosyć późno w ogóle skończyłam. Zrobiłam ten chlebek, jeden i drugi, zrobiłam takie kruche ciasto z truskawkami, przepyszne wyszło, smaki totalnie lata, dawno nie jadłam takiego kruchego placka i jeszcze mnie czeka dzisiaj, muszę skoczyć do Pepco. Za, zauważyłam, zorientowałam się, że Antosia nie ma ani jednych takich ładnych rajstopek, żeby jutro jechać i świętować. Także muszę skoczyć jeszcze, póki dzisiaj jest otwarte Pepco, to jakieś rajstopki i myślę, że jakiegoś sztucznego kwiatka chyba sobie kupię, żeby, nie wiem, po prostu ten, tą aurę za, ok- za oknem po prostu, wiecie, jakoś pobudzić. No nie wiem, no szarówa. Nawet mój Staszek dzisiaj pisze mi, że nie wie, w ogóle nie czuje tego klimatu tych świąt, bo jest szaro, buro, ponuro. Od rana w sumie też pada, więc słabo. Oj, słabo. Dobra, ja... Jakiś... Jakiś włos. Dobra, idę sobie wziąć oczywiście jeszcze wcześniej suplementy. Dzisiaj sobie śmigam, słuchajcie, w tym e, błękitnym seciku z Ocean i jeszcze zarzuciłam sobie taką, o widzicie, koszulę, żeby po prostu nie było mi za chłodno, bo tak raz się ubieram, raz się rozbieram, raz jest ciepło, raz nie ciepło i no i tak leci. Ale dobra, witam się z Wami, mam nadzieję, że nie szalejecie za bardzo, spokojnie, z głową i z rozsądkiem. E, dobra, chyba jeszcze może zabiorę Was ze sobą do Pepco. Także idziemy na razie póki co robić jajka faszerowane.
Yeah.
No, piękny koszyczek. A co masz w tym koszyczku? Pokaż tu. No, co masz? No, ale opowiedz, co tu jest?
Ja mam tutaj serwetkę taką, do przykrycia ładną.
Serwetka, jest, są pisanki twoje,
Bar, ba, baranek i jeszcze drugi taki baranek czekoladowy i jeszcze takie jajeczka, mandarynka i jeszcze takie, no, no taki bociek tutaj, bocianek tu się schował.
mandarynki. Uuu, to jest taki twój koszyczek, nie? Super. Piękny koszyczek.
I króliczek.
Tak, i jutro pójdziemy święcić, tak?
Nie, bo, bo, bo jeszcze ja z ciocią i teraz pojadę.
A z ciocią, no dobrze, no to z ciocią pojedziesz. No i powoli będziemy kończyć tego vloga dzisiejszego, bo po południu mamy gości, więc to już jest czas typowo dla rodzinki, dla najbliższych. Ja właśnie jadę do Pepco, bo muszę kupić dziewczynom rajstopy. Uuu, jak mnie zimno otrzepało. E, także na spokojnie. E, i coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Życzyć Wam ogólnie tutaj już, dziewczyny, przede wszystkim spokoju w ten taki okres świąteczny, relaksu, em, opanowania, cierpliwości dużo, bo wiecie, jest wolne, więc dzieciaki są w domu często, gęsto, jak nie ma tej aury, nie ma pogody, to po prostu roznoszą cały dom. Także tylko spokój nas uratuje. Strzelcie sobie ashwagandę. Ja bardzo polecam tą ashwagandę z Mothers Protect. Cały czas ją w sumie, słuchajcie, biorę, bo muszę Wam powiedzieć, w sumie to mogłam górą jechać? Nie. Muszę Wam powiedzieć, że cały czas ją biorę i naprawdę ona mi bardzo pomaga wyciszyć moje nerwy. <coughs> Bo ogólnie ja muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo nerwową osobą i mnie bardzo łatwo jest wyprowadzić z równowagi, więc no tak systematycznie po prostu sobie ją biorę. Ona, stwierdzam, że jest najlepsza, bo ona jest, wiecie co, w kropelkach takich zwykłych, najzwyklejszych, łatwych do przełknięcia, już Wam pokazywałam. I na nowy, nie na, <laughs> na Mothers Protect działa cały czas mój kod rabatowy, więc ja tą ashwagandę Wam na dole podlinkuję, to sobie możecie poczytać i ogólnie poczytać o adaptogenach. Na stronie Mothers Protect jest co? Jest blog, ogólnie opis, co to są adaptogeny, po co się je bierze, także zachęcam do poczytania. No i tak jeszcze podsumowując, to muszę Wam powiedzieć, że ja od, myślę, że tak właśnie odkąd zaczęłam swoją przygodę z Noblehealth, ja też zaczęłam bardzo dbać o, o siebie od środka, co uważam, że jest bardzo ważne. Przede wszystkim pierwszym etapem tego, pierwszym krokiem do dbania o siebie od środka jest oczywiście e, wizyta u lekarza.
Dzień dobry. Żeby się zbadać, sprawdzić, czy wszystko w środku jest ok, a dopiero później może posiłkować się właśnie jakimiś suplementami, jeżeli widzicie na przykład, że włosy Wam lecą, a wyniki są dobre. Właśnie tu tak też zmierzam ku temu, że mojej Lenie na przykład lecą włosy tak naprawdę dosyć konkretnie, chociaż teraz chyba nie, chyba teraz trochę mniej. I robiłam jej badania i pani doktor właśnie mówi, co roku jej robię zresztą badania, pani doktor mówi, że wyniki są idealne, naprawdę mega, tak jakby książkowe wyniki ma, natomiast może być to po prostu niedoborem jakichś witamin, coś może brakować w tym organizmie, czy właśnie tego cynku, selenu, czy, czy tej biotyny, a tego badania krwi po prostu, wiecie, nie wykażą, nie ma badań na poziom biotyny, nie? Także wtedy warto się wspomagać suplementami. Jezus, ale zmuliłam. Wtedy warto się wspomagać właśnie suplementami dobrej jakości, o takich prostych, najprostszych składach i takie właśnie suplementy są z Noblehealth. Także no, polecam Wam wgłębić się po prostu w temat najpierw, na początku, tak poobserwować siebie właśnie, swój organizm yy, i wtedy będziecie wiedziały mniej więcej, co możecie zrobić. Bo jeżeli, tak jak mówię, wyniki badań są dobre, no to coś jest na rzeczy, że czegoś po prostu, jakichś minerałów Wam brakuje. A ej, nie bądźmy po prostu hipokrytami, mówiąc, że wystarczy, że będę jeść dużo owoców i dużo warzyw. No dzisiaj, jak nie macie swojego ogródka i nie macie pięknej, żyznej gleby, ziemi i tam na przykład sadzicie sobie warzywa, owoce i tak dalej, no to słuchajcie, myślicie, że w tych wszystkich sklepach, jarzeniakach nawet, słuchajcie, w warzywniaczku, e, wszystkie te warzywa, owoce nie są pryskane? No umówmy się. Wiecie co, ja mieszkam na wsi, moja teściowa mm, od zarania dziejów, od początku naprawdę na bogato sadzi co roku i warzywa, i owoce, i wszystko. I muszę Wam powiedzieć, że ona należy do osób, które totalnie są przeciwne jakiejkolwiek chemii i tak dalej. Natomiast z biegiem czasu, z biegiem lat, niestety, ale widzimy, kurde, mogłam tamtędy jechać, że dzisiaj, żeby dobre owoce, żeby cokolwiek wydało owoce, no to jednak potrzebujemy tego nawozu, a nawóz to poniekąd chemia, więc no niestety, siłą rzeczy. Ale nie mówię tutaj, wiecie, o takich sterydach, takich jakichś pestycydach, które spowodują, że wasze na, na waszej grządce warzywa, owoce będą wielkie, dorodne, bo to nie o to chodzi. Natomiast żeby one cokolwiek wyrosły dzisiaj w tej atmosferze, ta gleba i tak dalej, te deszcze takie niezdrowe, no to niestety, ale potrzebujemy Trochę chemii nie ma. Nikt, nikt mi nie wmówi, że tak nie jest. Dlatego skutkiem jest właśnie to, że nasz organizm bardzo często potrzebuje jakichś minerałów, jakichś e, substancji, które normalnie byśmy jeszcze lata, lata, lata temu, kiedy wszystko było lepsze i powiedziałabym nawet lepszej jakości, e, kiedyś było ok, to teraz, zresztą myślę, że widzicie gdzieś tam po sobie, po swoich znajomych, że no dużo jest problemów, problemów skórnych, problemów z cerą i tak dalej. Ogólnie ludzie mają słabszą odporność chyba, tak mi się wydaje. Także popłynęłam z tematem, na, na, naprawdę chyba popłynęłam, bo zaczęłam w ogóle od jednego, a skończyłam na jakichś mądrych, głębszych przemyśleniach, więc no jak to ja. Zawsze mi się włącza tryb takiej e, mówczyni, tryb jakiejś mądrości za kierownicą w samochodzie, jak jadę. Więc no, to tak tyle. Nie będziemy się, e, wiecie, bardziej wgłębiać jeszcze w tematy, bo też żadnym specjalistą nie jestem, ale myślę, że jestem na tyle mądrą i dojrzałą kobietą, że widzę, co się dzieje. Uuu, że widzę, co się dzieje e, i najważniejsze to wszystko, wiecie, z głową. Z głową! Nie popadajmy ze skrajności w skrajność, w skrajność. Ja też nie mówię, że suplementy są Wam niezbędne do życia, bo już nieraz to powtarzałam. Natomiast uważam, że mogą pomóc, naprawdę mogą pomóc i ja widzę przynajmniej po sobie. Dobra, jadę do tego Pepco, może coś Wam tam pokażę. No, może zrobimy sobie jakiś... O, tu przecież jadę, no. Zrobimy sobie jakiś przegląd rzeczy z Pepco. Tak, a tymczasem śmigam.
No dobra, zakupy zrobione. Byłam w Pepco, w Biedronce. Kupiłam, słuchajcie, w Pepco dużo bardzo fajnych ciuchów. Ja jestem w szoku. Jakie fajne i słodkie ciuszki są dla dzieci. E, ta katanka, którą widziałyście, i ta sukienka połączona z koszulką. Boże, jak ja bym chciała, żeby Lena takie ciuchy nosiła. Ona nie, ona nie lubi sukienek. Najchętniej, jak to te nastolatki wszystkie, to wiecie, wielkie pory, duże bluzy i tak najlepiej. I włosy puszczone tak na twarzy, wiecie, że dziecka nie widać. Ale powiem Wam szczerze, że tak jadę i tak się pięknie zielono robi. Te wszystkie drzewa, listeczki już powoli zaczynają być zielone, naprawdę, tylko oby już śnieg nie spadł, bo to będzie jakieś przegięcie pały. Jadę i patrzę, czy gdzieś koło drogi rosną te krzaki takie, co dają co na wiosnę te żółte liście takie, wiecie. I nic tu nie ma. W mieście, w Tarnowie jak mieszkałam, to na każdym kroku przy żywopłotach rosły te żółte krzaki i zawsze żeśmy zrywali do wazonu po prostu. A chciałam sobie zerwać, bo myślałam, że może gdzieś będzie. Nigdy na to uwagi nie zwracałam, ale nie ma nic, nic nie ma. A w Biedronce chciałam sobie kupić bynajmniej tulipany, to niestety Nic nie było, ale w Pepco kupiłam bardzo fajny kwiatuszek. Świeczki nie brałam jednak, bo nic nie trafiło w moje gusta. No i dobra, jestem w domu, pokażę Wam szybko, co kupiłam w Pepco. Antosi kupiłam na jutro taką przepiękną e, bluzeczkę z takim kołnierzykiem. Ona ma przecudowny, milutki materiał i do tego wybrałam jej jeszcze spódniczkę, którą ma już na sobie, to najwyżej Wam później e, pokażę. Na przecenie wzięłam jej jeszcze taką e, bluzeczkę, ona jest taka bardziej oversize, fajna, taka o, w kwiatuszki, także do śmigania koło domu, czy też do przedszkola. Myślę, że będzie super. Rajstopki. Niestety problem u nas w Pepco jest taki, że e, nie ma w ogóle rajstop ładnych, gładziutkich w takim rozmiarze właśnie cztery pięć lat. Albo są całkiem duże, albo całkiem małe. To jej wzięłam takie zwykłe, białe, natomiast one są e, w takie, Tosia, kwiatuszki. Tak? Będziesz miała jutro takie piękne rajstopki kwiatuszkowe. O, nie widać tego tutaj.
Pokaż.
Patrz. Widzisz?
Mhm.
O, takie właśnie kwiatuszki.
A jeszcze taką do tego spódniczkę.
No pokaż tą spódniczkę, to ja tu pokażę, nie? Pokażesz, to czekaj, muszę zniżyć. Proszę, pokaż. Taka piękna spódniczka, odsuń się, będzie widać. O, taka. Mama sama by w takiej chodziła, patrz.
No, pasuje, pasuje.
Tak? <laughs> Śliczna, no to trzymaj. Piękna. I oprócz tego jeszcze wzięłam taki ładny kwiatuszek, taki sztuczny, nie? Ale w przepięknej tej, em, takiej ceramicznej filiżaneczce i do tego jeszcze taki, e, to miało być dla, dla króliczka, ale zajączka, ale oczywiście Antosia już to zobaczyła, także o, takie fajne e, zabaweczki. I przyszło moje zamówienie z Ekobiecej, także kończąc, kończąc tego, kończąc tego vloga pokażę Wam, co zamówiłam. Ostatnio właśnie po tym live'ie mówiłam Wam z Linia peeling kwasowy. E, tak, także ja sobie tą paczkę otworzę. Oczywiście przycięłam się przed chwilą. E, I dobra. Ok, mamy. Tutaj mamy jakieś ulotki, voucher do Yves Rocher i Lenor. I zamawiałam sobie. I dobra, będę kończyć, bo naprawdę jak wszyscy są w domu, to jest taki chaos, że ja nie jestem w stanie spokojnie nic nagrać, a ja nie chcę nikogo pokazywać. Kończymy i do widzenia. Próbkę Lenoru dostałam, e, tego Lenor Fresh Air. Bardzo lubię w ogóle te Lenory. Kluczem mm, programu tego zamówienia jest właśnie ten peeling kwasowy A H A trzydziestoprocent z Linia. Dzisiaj go będę sobie nakładać. Wzięłam sobie jeszcze taką szpatułkę właśnie Do nakładania masek, glinek, bardzo fajna, tylko duża jest, strasznie duża. W ogóle jak nóż wygląda. I pomadkę, pomadkę w odcieniu takim pięknym czekoladowym. Opinie ma dobre, L'Oreal, ale widzę, że tak jakby ona tutaj była tak dziwnie rozwarstwiona, jeśli chodzi tutaj o środek, więc sobie patrzę, może trzeba ją po prostu wymieszać. No, taki piękny czekoladowy, mm, pachnie czekoladą, piękny czekoladowy odcień, zaraz sobie ją nałożę na usta. Bardzo fajny, taki lekko chłodny, podoba mi się, ma cudowne krycie. Więc dobra dziewczyny, ja dzisiaj kończę tego vloga. Pokażę Wam jeszcze na koniec, jaką zrobiliśmy ozdobę z Antosią, bo zaraz będziemy robić, bo ucięłam taką dużą gałązkę wierzby tutaj koło nas i będę klejem na gorąco przyklejać pisanki. Także kończę. Widzimy się pewnie po świętach. Życzę Wam spokojnych świąt. Nie przejadajcie się za bardzo i bądźcie radośni, szczęśliwi. Do zobaczenia.